Cześć, witam Was dzisiaj serdecznie w dniu szczególnym i w filmiku szczególnym. A to dlaczego? Filmik szczególny dlatego, że rozpoczyna serię Tydzień z Panną Joanną. Byłam prawie pewna, że nie będę w stanie zrobić takiej serii, ale jednak stwierdziłam, że podejmę to wyzwanie, że dam radę, że będę z Wami tutaj przez tydzień, codziennie. Także codziennie możecie czekać na nowy filmik. Jestem bardzo tym podekscytowana. 7 filmików, 7 dni. Ekstra. Mam nadzieję, że też się cieszycie. Ale to nie koniec niespodzianek. Druga niespodzianka jest taka, że jest to dzień szczególny, dlatego że ja mam dzisiaj urodziny. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać już w takim wieku. Żartuję sobie, żartuję. Bardzo często dostaję pytania o to, ile mam lat. Jeszcze jestem w stanie się do tego przyznać. Także ćwiarteczka wybiła 25, okrągła taka liczba dzisiaj mi stuknęła. Oby kolejne 25 było jeszcze lepsze niż poprzednie. Sama sobie życzę, a co? Z tej okazji nadpobudliwości i mojej dzisiejszej radości, ale mam tyle okazji, dwie całe, ale wielkie, postanowiłam przygotować dla Was tag, który nazywa się Childhood, czyli jest moim powrotem do dzieciństwa, przypomnieniem sobie spraw kilku. Nie widziałam jeszcze takiego tagu na polskim YouTubie, także pomyślałam, że to jest świetny pomysł na rozpoczęcie tygodnia, taki luźny filmik. Zaproszę Was właśnie na tydzień ze mną, mam nadzieję, że ten pomysł Was cieszy, a dodatkowo no, luźny filmik i taki dodatkowo na urodziny sobie okrągłe uczczę. Także odpowiadamy na pytania. A zasadniczo ten tag nie nazywa się Childhood, tylko The Throwback Tag, czyli spojrzenie w przeszłość. W którym roku się urodziłaś? No to właśnie już we wstępie o tym opowiedziałam, że jest to rok 90, taki okrągły, już taki nowy, wręcz bym powiedziała, taki milowy rok. Właśnie w tym zawsze łatwo policzyć, ile mam lat. Drugie pytanie jest o to, czy mam jakieś zdjęcia z dzieciństwa. No i ja jeszcze jestem z tych czasów zdjęć analogowych, także mam mnóstwo, mnóstwo albumów, całe 4 czy 5 albumów w domu. Niewiele z tych zdjęć mam zeskanowane, ale pokażę Wam właśnie to, co mam. Także tutaj możecie na pierwszym zobaczyć mnie, małą, wylegującą się wśród zabawek. Ogólnie byłam straszną, straszną bałaganiarą. Wszystko latało po całym pokoju i ciężko było przejść. Tutaj jest jedno z moich ulubionych zdjęć, czyli ogrodowy pomocnik w 10 razy za dużych rękawicach. Tutaj macie słodkiego bobasa, ale to niestety chyba tylko były pozory. Chociaż wszyscy mówią, że w tym wieku byłam jeszcze całkiem grzeczna i miła. Tutaj z moim ukochanym królikiem, którego znalazłam na ulicy. Także to jest Kubuś i ja.
I wszystkie zabawki pozują razem z nami. A tutaj moje już prawdziwe oblicze, prawdziwa twarz, czyli mówiąc prosto, rozwydrzona Aśka. Na jakim telewizyjnym show dorastałaś oglądając, które telewizyjne show oglądałaś dorastając? No pamiętam bardzo, bardzo wiele takich show. Ja jako małe dziecko pamiętam, że zawsze w sobotę była Hanna-Barbera, a w niedzielę Disney i ja, albo na odwrót, chyba w sobotę był Disney. Disney bez i ja, Disney po prostu. Najpierw była bajka, a potem był zawsze jakiś film. Także to było moje takie show. Pamiętam, że w tym czasie leciało też w telewizji. Moja mama oglądała 90-210. Leciało. Ta pierwsza, najpierwsza wersja. Pamiętam, że moja mama też oglądała Bill Cosby Show. Co jeszcze w tamtym czasie leciało? O, ja myślę, że to by bez końca opowiadać, jakie były show w tamtym czasie. I Kamień Sagali był film, i jakieś coś, gdzie się przenosili do przyszłości. No mnóstwo tego było. I nie wiem, co było jednym takim konkretnym, na którym wyrosłam. Myślę, że lata 90. to właśnie taki boom, wszystko nagle do Polski wchodziło, także sporo tego było. A, kolejne pytanie to kim chciałam być jak dorosnę i czy dalej chciałabym być tym kimś? No to chciałam zawsze, już to kilka razy mówiłam, być albo architektem wnętrz, no i dalej mi się to podoba, ale już bym chyba nie chciała nim być. Chociaż nie wiem, fajne zajęcie, ale może mi się po prostu uda sprawdzić na własnym podwórku i to może ze mnie starczy. No i zawsze chciałam być też, podobał mi się zawód taki jak psychiatra, który wiem, że jest ogromnie, ogromnie ciężkim zawodem, trudnym, no ale tak sobie, o, chciałam. Nie jestem ani jednym, ani drugim. Ale czy bym chciała być? Nie wiem, niekoniecznie. Pokaż nam wideo siebie, jak byłaś młodsza. Także wideo też mam mnóstwo, mnóstwo nagrań, ale tutaj puszczę Wam 2-3 urywki. Czasem wklejam na Facebooka, ale kilka kaset mam, przegranych właśnie na CD, także możecie zobaczyć.
Asiu.
Wafle kukuruku to wspaniały smak i świetna zabawa.
Ślicznie.
O nie, zjadłaś mojego pisaka. Oddaj.
Co? Co tam jest? A kto go tam wrzucił? A kto go tam... Ale ty robisz minę.
Nie.
Jak nie, jak widzę. Pokaż swoją minę.
Nie.
Pokaż minę. Pokaż. A nic, tatowi pokaż jaką minę. <laughs> A jak prosiaczek wyglądasz, jak był pisonek. Teraz jak zjem, to zjem całą nogę, ale masz nogę. <laughs> Popatrz. Dlaczego? To sama se ugryź. Smaczne było? Drugie? Chcesz keczupa? Na kolana? Dobre? <laughs> Jak smakuje? Kiełbaska? Czy lepiej? Lepiej jak kiełbaska? Dobra, to teraz będziemy jedli twoje kolanka na kolację, tak?
Jaka była Twoja ulubiona zabawka do zabawy? Pamiętam, że już w takim troszeczkę starszym wieku kochałam, uwielbiałam, ubóstwiałam Barbie. Mama na szczęście szyła mi po prostu ciuszki dla Barbie, jakie tylko sobie zapragnęłam. Koleżanki z osiedla przychodziły się do mnie bawić Barbie, albo wychodziłyśmy po prostu na podwórko i bawiłyśmy się w całe rodziny tymi Barbie. Ale też miałam takiego jednego kota. Chyba tam na zdjęciu wcześniej był, może mi się go uda pokazać. Ten kot to była po prostu moja przytulanka życia. Zasypiałam na nim, on zawsze musiał być pod głową, jak ja szłam spać. No po prostu to był mój ulubiony kot. Na brzuszku miał napisane Kiss me, o ile dobrze pamiętam. No i bez tego kota nie zasnęłam. To był taki kot przyjaciel, kot przytulanka i kot w ramach Jaśka, czyli takiej małej poduszeczki. Chyba nie miał nigdy imienia, co jest dość dziwne, ale kot był numerem 1 i kota nigdy nie zapomnę. No i oczywiście właśnie tak jak mówię, Barbie uwielbiałam. Co jest najbardziej żenującą, taką ośmieszającą cię rzeczą, którą sobie przypominasz, którą robiłaś?
Powiem wam, że ciężko mi jest powiedzieć. Nie, że się wstydzę czy coś, ale faktycznie ciężko jest mi sobie przypomnieć. Pamiętam, że kiedyś... <laughs> To jest żenujące, to jest embarrassing, w ogóle nie ma tutaj wątpliwości. Strasznie nie lubiłam szkolnych toalet, ale tak strasznie ich nie lubiłam. To jest jedyne, co mi się teraz nasuwa na myśl, wam powiem, no bo żeby nie było, że się wstydziłam, takie było i wam nie powiedziałam. No i rzadko robiłam siku w szkole, no bo one były takie, o, do dzisiaj mi to zostało, po prostu obrzydzenie do toalet publicznych. Więc kiedyś, a miałam ze szkoły do domu bardzo blisko, więc kiedyś stwierdziłam, że chce mi się siku, no ale wytrzymam do domu, no co? No co zrobić? No i doszłam do tego domu i byłoby wszystko dobrze, gdyby mój tato szybciej podniósł domofon i otworzył mi drzwi. Niestety trochę to trwało, no i była katastrofa. Na szczęście pod samą klatką, także zostało mi wejść do góry i się przebrać, umyć. Także nie było strasznej dramy. A co było jeszcze bardziej żenujące? Nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Tu jest świetne pytanie ósme. Przeczytaj coś, co napisałaś, kiedy byłaś w przedszkolu. Bardzo jest mi przykro, ale nie mam tutaj w Irlandii nic, a nic z takich rzeczy, więc może jak będę w Polsce, to po prostu wam to pytanie nadrobię. Jakiś pamiętniczek, kartki czy coś takiego. Przykro mi, no nie mam jak. Trzy piosenki, które uwielbiałaś słuchać jako dziecko. No i nie wiem właśnie, czy tutaj jest jako dziecko, czy jako nastolatka. Może to wszystko potraktuję. Oczywiście jako dziecko, no to musiały być fasolki. No Majka Jeżowska też, ale fasolki to by bardziej. Fantazja. Ja w ogóle nie powinnam śpiewać, no ale bo fantazja. Fantazja to był numer 1 od fasolek. Pamiętam taką historię, że mama mi to mówiła, że kiedyś znalazłam na ulicy 10 zł. I to były chyba jedyne pieniądze w życiu, takie większe, ale to w ogóle można nazwać większymi, które znalazłam właśnie na ulicy. No i za te pieniądze kupiłam sobie właśnie kasetę fasolek. Także uwielbiałam fasolki, fantazję i bo ja rosnę i rosnę za niedługo. Tak, i ulubiłam też... A ja kocham moją mamę, co ma włosy jak atrament. Ja nie wiem, czy w ogóle ktoś pamięta te piosenki, ale mam nadzieję, że nie jestem sama. No a później to wiadomo, że już była czasy Britney Spears, czasy Jennifer Lopez, Oops, I Did It Again i nie wiem co jeszcze. Babcia mnie też uczyła jakichś takich... Pamiętam, zawsze tato się na mnie denerwował, bo babcia mnie uczyła piosenek dla dorosłych. A ja chodziłam i sobie śpiewałam, nie mając pojęcia, co one znaczą. Dziesiąte, jaka była <clears throat> najśmieszniejsza rzecz, Za którą przebrałaś się na Halloween, jak byłaś młodsza. No i oczywiście tu są pytania prosto ze Stanów, także u nas to po prostu powiedziałabym, za co przebrałaś się fajnego na bal przebierańców w przedszkolu. Czy w szkole? Pamiętam, w szkole już podstawowej byłam Pipi Langstrumpf i pamiętam, że mama mi wsadziła druty normalnie do włosów. Miałam poczesany taki warkocz i wsadzony tutaj drut, te włosy stały, później niestety oklapnęły. Miałam taką sukienkę, łatki ponaszywane, także Pipi to było super. A w przedszkolu, no to oczywiście chciałam zawsze być wróżką, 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 także suknia i tutaj kapelutek i różdżka, ale Pipi pamiętam. Kolejne pytanie jest o zabawną historię, którą właśnie pamiętam z dzieciństwa. No to jedną już Wam przytoczyłam, taką no żenującą w tym kontekście. No ale tu jest właśnie funny, czyli po prostu śmieszna. No to pamiętam z tego, co mi babcia opowiadała, że kiedyś postanowiłam, w ramach wdzięczności oczywiście, przygotować dla babci bukiet. No i poszłam na ogródek i niestety uzbierałam kwiatków z truskawek. Czyli to, co potem miało stać się truskawką, wylądowało w bukiecie, no ale tylko z mojej niewiedzy. Raz też uciekłam z domu. Właśnie babcia mnie miała pilnować, a ja sobie po cichutku otworzyłam garaż, cyk, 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 cyk. Na końcu drogi budowali stację benzynową, więc ja sobie uciekłam z domu do piaskownicy. Na szczęście nic złego się nie stało i babcia w porę zauważyła moją nieobecność, moją ucieczkę, ale jako 3-4-latka uciekłam z domu, ale to był jeden i ostatni raz. Czy są jakieś specjalne rzeczy, które zatrzymałaś z tego czasu, kiedy byłaś dzieckiem? Ja myślę, że poza zdjęciami i nagraniami to nic nie mam. Oczywiście moja mama ma specjalną teczkę ze wszystkimi kartkami, listami, serduszkami, laurkami, ale to zachowała moja mama, a żebym ja zachowała jakąś rzecz z dzieciństwa, nie. Nawet nie mam żadnych zabawek, bo po mnie byli moi bracia, a po mnie były jeszcze moje trzy kuzynki i jeszcze inne dzieci, także wszystko zostało kompletnie chyba do dna, do cna rozdane. Nawet mój kot nie wiem, gdzie się znalazł, także chyba, o, wiem co, i gdzieś to nawet tutaj w Irlandii mam, z sentymentu wzięłam. Zaraz może tego poszukam. No nie, nie mogę tego znaleźć, nie wiem, gdzie to dałam, nie wiem, gdzie to schowałam. A na pewno mam to w Irlandii. I to jest poszewka taka właśnie na Jasia, na poduszkę. Są na niej dwa pieski, a z tyłu już jest taka sprana, a z tyłu jest wyhaftowane moje imię i nazwisko, które właśnie pięknie wyhaftowała mi mama do przedszkola, bo każde dziecko w przedszkolu leżakowało i miało swoją poduszkę, swojego Jasia, także mam taką poduszkę jeszcze z przedszkola, z leżakowania, z wyhaftowanym imieniem i nazwiskiem. Coś dziwnego, co zwykłaś robić, będąc dzieckiem. No i ja też właśnie nie wiem. Jakoś chyba byłam w miarę taka W normach. <laughs> Nie wiem, czy coś dziwnego było, poza tym, że jadłam wszystko z keczupem i byłam keczupowa i nienawidziłam herbaty i piłam tylko zimne napoje. Myślę, że to jest dość dziwne. To ja nie wiem, co jeszcze. Chyba właśnie byłam taka w miarę normalna, no. No nie wiem, nie mam tutaj nic dziwnego do powiedzenia. Jaka była najstraszniejsza, taka najbardziej przerażająca rzecz, która ci się stała, kiedy byłaś młodsza, co pamiętasz? Powiem wam, no właśnie, ja nigdy sobie nic nie złamałam, nigdy nikt mnie nie napadł, no nie wiem. Pamiętam, że był u nas, ja mieszkałam w blokach przez wiele, wiele lat i był taki pan, który chodził po śmietnikach. I on był chory i miał ewidentnie jakąś deformację i twarzy, i ciała, a ja byłam bardzo mała i on tak strasznie zaczepiał też ludzi. To nie było tyle, że on dziwnie wyglądał, to było jedno, które dziecko nie umiało tego do końca pojąć. To drugie to on zawsze krzyczał bardzo niemiłe, obsceniczne teksty ze starszymi dziewczynami. No i ja pamiętam, że strasznie, strasznie, strasznie się go bałam. Absolutnie jeszcze w ogóle chodziły po mieście historie na temat tego pana, że nie wiadomo co, także ja się go strasznie panicznie bałam. Pamiętam kiedyś kazał mi tato wyrzucić śmieci, ja wróciłam z płaczem do domu, że ja nie wyjdę, bo o, ten pan tam jest. Oczywiście pewnie bezpodstawnie się go bałam, no ale jako dziecko bałam się. Druga jeszcze była taka historia, to była całkowita ściema, czyli kopytko. Jak byłam w szkole podstawowej, to grasował kopytko. To był ktoś, kto zabijał ludzi, pytał, która godzina. Nie pytajcie mnie o tę historię, ale założę się, że każde czasy miały taką swoją straszną historię. Może ktoś pamięta kopytko. Moja mama jest z czasów historii Czarnej Wołgi, bo opowiadała mi o Czarnej Wołdze, która porywała dzieci, a tutaj kopytko zabijał ludzi, pytając o godzinę. Ach, co to były za czasy! Nie wiem, czy w dobie internetów i tego, co teraz można zobaczyć w internecie i w telewizji, dalej tak straszne historie się opowiada, bo teraz to można zdementować chwilę. Nie wiem, dajcie mi znać, młodsi widzowie. O, i to jest piękne pytanie na podsumowanie i w związku z tym, jak się, z tym, co powiedziałam przed chwilą, jak się zmienił świat od tego czasu, kiedy ty byłaś dzieckiem? No to ja mogę powiedzieć, że minęło lat 25, a świat zmienił się <laughs> nie do poznania. Naprawdę świat zmienił się diametralnie. Moją rozrywką było głównie wychodzenie na dwór z koleżankami, tak jak mówiłam, czy plac zabaw, czy bawienie się Barbie, stanie pod balkonem, mamo, mamo, rzuć mi koc, mamo, mamo, rzuć mi coś tam. Nikt nie dbał o komórkę, nikt nie dbał o domofon. Cały dzień na dworze, mamo, mamo, rzuć mi, bo kto to by na pierwsze piętro po schodach wchodził, nie ma najmniejszego sensu.
Internet pojawił się, kiedy ja już byłam mocno w podstawówce. Pojawił się już dużo wcześniej, ja komputer miałam mając już 3 lata, ale nie korzystałam z niego, był też czarno-biały, mało interesujący. Internet w naszym domu pojawił się dość późno, był to internet na modem, czyli za każdą minutę połączenia płaciło się pieniądze. Mama zamontowała taki specjalne urządzenie, które liczyło czas, ile czasu spędzam na komputerze, więc ja mogłam sobie tam 30 minut dziennie, dajmy na to, na tym gadu-gadu poklikać. No nie no, zmieniło się przez, tak jak sobie tak pomyślę, wiadomo, przez 25 lat, ja nie pamiętam, co było 25 lat temu, ale co było 20 lat temu, już jestem w stanie pamiętać. No i było to całkiem inaczej. Technika poszła tak bardzo do przodu. No mnóstwo, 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 mnóstwo rzeczy. To, że jesteśmy w Unii Europejskiej, że sobie podróżujemy. Diametralnie zmienił się świat, otoczenie. Wiem, że dzieci teraz dużo czasu, chociaż nie wiem, tak patrzę na moich braci, oni też nie są już tacy najmłodsi, ale oni też dużo bawili się na dworze, biegali z kijami, z patykami, z mieczami, z rowerami, więc niekoniecznie. Ale wiem, że są dzieci, które mieszkają w dużych miastach, które 90% swojego czasu spędzają właśnie przed komputerem, które za wirtualnych znajomych mają vlogerki i vlogerów, a nie realnych kolegów i koleżanki ze szkoły. Mniejsza była taka presja szkoły, rówieśników, otoczenia, też była, ale chyba mam wrażenie, że mniejsza. Jakoś to tak wszystko łatwiej chyba szło, chyba wydaje mi się, że teraz jest trudniej, ale nie wiem, mam nadzieję, że się mylę. Tyle. Mam nadzieję, że tak Wam się podobał, bo mi sprawił ogromną frajdę w ten właśnie dzisiaj szczególny dzień przygotowanie dla Was tego tagu, także mam nadzieję, że Wam się mój moje spojrzenie w przeszłość podobało. Dajcie mi znać, odpowiedzcie oczywiście na tag, jeśli macie ochotę i do zobaczenia jutro w kolejnym filmiku w tygodniu z Panną Joanną.